Może to będzie rzecz, która was zdziwi, ale na ten moment ta gra wygląda dla mnie lepiej niż My Summer Car. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Hogatowski, a dzisiaj zagramy sobie w grę o nazwie O H V, czyli gra typu My Summer Car, ale stworzona przez Polaka i bardziej gra w stylu polskim jakby. A co dokładnie będzie się w tej grze działo? No to zobaczymy za moment, jak tylko wystartujemy grę. Z tego, co już widziałem, jest tu jakaś fabuła nawet, więc, yy, więc dowiedzmy się, o co chodzi. Gdzieś w Polsce lata dziewięćdziesiąte.
Wstawaj, do której będziesz leżał w tym barłogu. Południe dochodzi.
<laughs>
Znowu północy siedziałeś przy tym czymś z rurek?
Aha.
Jak grochem o ścianę. Ani mi się waż tym jeździć. Ma to stąd zniknąć do mojego powrotu.
O kurczę, czyli jakiś pojazd będziemy mieć. Zapewne. No dobra, ale co dokładnie?
Jak będziesz czegoś potrzebował, to dzwoni. Numer masz na kartce przy telefonie.
Dobra, numer na kartce przy telefonie.
Ale bym wolała, żebyś sobie robotę znalazł, bo ja wiecznie pieniędzy dawać ci nie będę.
Ale musimy znaleźć robotę.
A jak cię znam, to właśnie pieniędzy będziesz chciał. O, a propos.
No nie ukrywam, że tak, no na pewno.
Widziałam na tablicy ogłoszeń, że kierowcy szukają na dostawczaka.
Kierowcy na dostawczaka, może spróbujemy.
C V masz już napisane. To co ci szkodzi się zgłosić?
Weźmiemy C V i pójdziemy, jeżeli się da, dołączyć jako kierowca na dostawczaka. Może nas przyjmą.
Dobra, ja się już będę zbierać, synek, ciocia na mnie czeka.
Dobra, nara, idź.
No pa.
Mama, idź se. Akt jeden. Młody, zdolny, bezrobotny. No to prawie jak ja w sumie, nie? Tylko to zdolny się nie zgadza. Wyjdź. Okej, mamy jedenastą pięćdziesiąt pięć w górnym prawym rogu, z tego co widzę. pięćdziesiąt pięć złotych. Mamy flagę Polski, ale odwróconą trochę. Prawdopodobnie jedno to stamina, a drugie pasek życia, zdrowia. O, jaka kurczę wersalka, taki tapczanik typowy, stary, no ty, typowo. Faktycznie, Polska lata dziewięćdziesiąte, to sobie przypomnę, jakbym, jakbym w domu był w sumie. O, meblościanka taka piękna była, u dziadków taka była dosyć długo, na dobrą sprawę. Tutaj mamy, co to jest w ogóle? Kolorofon. Co, co robi kolorofon? Tak naprawdę on jest na odwrót w ogóle wrzucony jakoś. Rzuć, odłóż. Odłóż, przytrzymaj. Okej, czy ja mogę szafki otwierać? Niekoniecznie. Mogę kucać, mogę skakać nawet. O, i w ogóle te takie narzutki. Ja pamiętam no, w dotyku, jakie one były. One były w sumie fajne, takie mięciusie bardzo w dotyku. Taki dywan to też klasyczek na dobrą sprawę. Krzesełko, które, sk- może skrzypiało, chciałem powiedzieć, które tutaj już było pewnie rozwalone i się chybotało. Jakaś taka lampka typowo, do takiej lampki to można było przyłożyć sobie za dzieciaka tego, mm, jak to się nazywa, kurczę, do mierzenia temperatury po prostu. Można było sobie wziąć, przyłożyć taki rtęciowy jak był termometr i można było po prostu, wiecie, nabić sobie gorączkę, że tak powiem. No. C V z listem motywacyjnym. Podnieś.
A jak możemy to przeczytać jakby? Czekajcie, możemy sobie do menu podręcznego przerzucić chyba. C V z listem motywacyjnym, a ja bym chciał przeczytać je. W jaki sposób mogę to zrobić? Odłóż. Czekajcie, mamy to. Mogę to w teorii troszeczkę tak wziąć. Damian Balcerzak, kawaler Polska, dziewiętnaście lat. Z wykształcenia. Posiadam wykształcenie zasadnicze zawodowe. Ukończyłem klasę o profilu samochodowym w zespole szkół numer jeden. Języki polski komunikatywny, doświadczenie zawodowe, doświadczenie jako tako nie posiadam, lecz bardzo szybko się uczę, mam prawo jazdy, coś tam, coś tam. I jest list motywacyjny na, na koniec. Tylko nie mogę tego przeczytać za bardzo. Nie wiem, jak, jakby to zrobić. Jeżeli ktoś z was tę grę kojarzy, bo pewnie chyba teraz y, trochę osób to może nagrywać, to możecie śmiało jakieś y, podesłać protipy. O Jezu, jakie slipy mamy. Ty, głowa. Ale którym przyciskiem ja mam ogarnąć te rzeczy? No głowa. No dobra. Dół, góra. Okej. Aha, akceptuj E. Brak. Powrót. Dobra, okulary, brak, powrót, nogi, dresy niebieskie. No niech założy jakieś na siebie. Buty, o, halówki, Jezus Maria, takie halówki. Powiem wam, fajne, bo takie podstawowe halówki to były takie niebieskie w sumie, ale były jeszcze takie na odwrót jakby kolorystycznie, były białe z chyba takimi wstawkami. Ale halówka to powinna być taki pomarańczowy spód jakby, nie? Spód powinien być pomarańczowy. Dobra, nóg swoich nie widzimy. Pusta kaseta numer siedem, osiem, dziesięć. Dobra, co z kasetą robię? Może po prostu będę mógł ją, wiecie, e, będę mógł ją e, nagrać jakby, coś na kasetę. Dobra, otwórz drzwi. Piękny włącznik stary. O, jaka boazeria piękna. I talerze na ścianie, piękne też. Dobra, sprawdźmy, co jest w domu. O Jezu, powiem wam, te klamki takie metalowe i to szkło w drzwiach, które się rozwalało bardzo często. Ile osób się rozharatało czymś takim, to już, to już wolę nie wspominać. O, piękna łazieneczka, okej, jest kranik, są kurki stare. Mamy starą żeliwną wannę taką, metalową całą, która jak było zimno, to było zimno, jak było ciepło, to już było ciepło. Jak się nagrzała, powiem tak, pamiętam, że jak się napełniło tę wannę, nie, była ciepła woda i wyście się położyli w takiej wannie, no to ciepło i, i ogólnie było zimno wtedy, no to tu wszędzie było zimne po prostu, a tu było ciepłe. No nie, nie, nie polecam. O, jest jakaś frania czy, czy coś takiego, skorzystaj. Dobra, z toaletki może...
Ej, jak mam skorzystać z toalety? Nie wiem. Dobra, nieważne. Toaleta na razie chyba mnie nie obchodzi. Mamy wejście. O kurczę, no tak, to prawda. Końcówka do kiełbasy, okej. Końcóweczka do kiełby, jest stara lodóweczka. Mamy tutaj kiełbę i mamy łoscypka. Perfekcyjnie uwędzona kiełbasa, oscypek. Zjedz. Nie, nie, nie. Na razie dodajmy sobie do podręcznego. E, tutaj jest numer do matki w razie W. O, możemy przybliżać prawym. Jakby się coś działo albo byś potrzebował pieniędzy, to dzwoń na ten numer. No dobra, o stary telefon, gdzie trzeba będzie wybierać. O Jezu, i ten zegarek. Ja pierdzielę, powiem wam, jakbym się do przeszłości yy, cofnął faktycznie. Jest radyjko, mamy zapałki, czajnik z wodą. O kurczę, tak, jeszcze ta kuchenka gazowa. O kurczę, dobra, faktycznie, powiem wam, przypominam sobie te rzeczy po kolei. Dobra, ale na czym ogólnie ta gra polega? Bo na razie to sobie byliśmy w domu. Ta gra, w sumie nie wiem, na czym ona polega. Ona polega na tym, że sobie żyjemy w czasach, latach dziewięćdziesiątych w Polsce. Czy ja powinienem grafikę jakoś zmienić, czy ten filtr retro powinien być cały czas zarzucony tutaj? To jest moje pytanie do was. A, i teraz tak, czy my możemy tym jeździć, czy nie możemy? Co to jest w ogóle za samochód? Taki dziwnie znajomy wygląda, dziwnie znajomo. Ej, będziemy mogli tym jeździć w ogóle, chyba na to wychodzi. Powiem wam, mam nadzieję, że ta gra jest troszeczkę lepsza niż My Summer Car. Na to liczę. Ej, jak wyjść z samochodu? O kurczę, dobra. Czekajcie, muszę przyciski posprawdzać wszystkie. Bieg pierwszy fajnie, że mamy. J usuwamy chód. F, G, N, Z, X, O. X-em i sam się gasi. To jest bardzo ważna rzecz, bo jak już odpaliłem samochód, to dobrze byłoby wiedzieć, jak go też e, ugasić, czyli po prostu wychodząc on się sam gasi. E, ej, ten garaż, ten garaż wygląda jak z My Summer Car. No nie powiecie mi, że nie. A mogę, mogę te deski, o właśnie, deskę z kanału usunąć i wejść do kanału w razie W. Dobra, a jak ją mam umieścić? Okej, jakoś mniej więcej chyba. Jak ją puszczę, to ona sama spadnie, tak? Czekajcie. Tak próbuję rozkminić. A, to jest w lewo i w prawo. Okej, to jest tak. No, mniej więcej jest. Działa, działa. Ej, narzędzia, jakiś pędzel, coś. Co to jest? Paint. Okej, czyli to trzeba przemalować. Profil sześć na sześć, dwa metry. Dobra, ja zdecydowanie, jeżeli będę chciał stworzyć jakiś samochód albo coś takiego, to ja będę zdecydowanie potrzebował... O, elektrody. Ja będę zdecydowanie e, potrzebował jakiegoś poradnika. No, no nie ma innej opcji.
Że, że to będzie inaczej. Na pewno będę potrzebował poradnik, jeżeli chodzi o złożenie własnego samochodu. W My Summer Car też potrzebowałem, to nie jest nic nowego. O, możemy drewno rąbać. No w sumie rąbaliśmy drewno też w My Summer Car, nie? Mogliśmy narąbać drewna i wywieźć je za gotówkę. Ja zdecydowanie potrzebuję podpowiedzi, jeżeli chodzi o tę grę. Bo, bo to... No... O kurczę, to siedzenie, te krzesła były paskudne fest. Rozumiem, że z tego możemy zrobić samochód, nie? Że to już jest prawie jak samochód. No dobra, zawieszenie tył sam. I co, po prostu mam sobie podejść i... Aha, ale w jakiś sposób mógłbym to połączyć w razie W. W sensie, którym się, się to łączy? To jest dobre pytanie. Rzuć, odłóż. Jakby w, czy w którymś momencie to... A, interakcja jest. Mamy to. Czy jeżeli dobrze ułożymy, to możemy to montować faktycznie. Zamontuj amortyzator. Nie wiem, jak bardzo też zaawansowana jest ta gra, nie? To jest kolejna rzecz. Możemy zacząć sobie to montować, okej. To kółka sobie zamontujemy. Ale fajnie byłoby do jakiegoś miasta pojechać, czy coś takiego też, nie? To byłoby dobrze. Tylko może, nie wiem, nie tym czymś na ten moment, jeżeli w ogóle by to odpaliło. Dobra, jeszcze tu jedno musimy zamontować, z tego co widzę. Pyk. Zamontowane. Dobra, na, na ten moment wydaje się to troszeczkę łatwiejsze niż chyba było w My Summer Car. No chyba że coś źle robię, a i tak mogę to zamontować, a później mi nie będzie działać. No to wtedy to już problem faktycznie. Hamulce bębnowe. O kurczę, to tu nie było hamulców? Dobra, i gdzie mi ten hamulec zniknął, powiedzcie wy mi. Miałem go w łapie, ale mi chyba zniknął ten hamulec. Oho, oho, nie, czyli... Dobra. Ja go mam w menu interakcji chyba, jakby ten hamulec. Cały czas. Zamontuj hamulce. No nie możemy, bo już koło jest. Jak zgaduję. No dobra, ale gdzie jest ten hamulec? Mam wrażenie, że ten hamulec nam już został. Zamontuj hamulec, interakcja niemożliwa. Hamulec... Proszę państwa, przepraszam bardzo, ale hamulec mi chyba zniknął. Zdecydowanie. Chyba trzeba będzie wczytać grę, bo tutaj są pomocy, utknąłem. Przywróć ostatni trzymany w rękach przedmiot. O kurcze.
To nie ten, to wcześniejszy. Trzeba było to od razu zaznaczyć. To bym odzyskał hamulec, a tak nie odzyskałem. Jest taka opcja ratująca, ale sobie z niej nie skorzystałem. Dobra, a mogę pójść do sąsiada? Czy kto to w ogóle jest tutaj obok? Jakiś sąsiód? Panie sąsiód, proszę tutaj e, pozwolić mi na wejście do swojego domu. Do sąsiada bym wszedł bardzo chętnie, panie. Kurczę, szczególnie coś zabrać. Dobra, sprawdźmy jeszcze może retrofiltr. Eee, może wydaje się boczne paski, jakbyśmy usunęli. Retrofiltr. Czy tak byście woleli, żeby gra wyglądała? Bo ona i tak już wygląda trochę retro, nie? Więc pytanie, czy chcecie ten retrofiltr jeszcze raz? Patrzcie na to. Kolory troszeczkę w sumie nie są tak nasycone, mam wrażenie. Dobra, my możemy sobie podjechać teraz. A jak nam się ma przywrócić ta stamina? Bo nie, nie widzę tu paska głodu czy czegoś takiego. Stamina po prostu się regeneruje. No dobra. Pora wyjechać stąd. Bieg się sam nie wrzuca w razie W. C możemy kamerę zmienić. Ja jakoś bieg wrzuciłem wcześniej. Nie wiem jak. R-kom, klawiszem R zmieniam bieg. A tu są przyciski interaktywne. Ja mogę jakoś światła włączyć, nie mogę zgasić. Kasetę wrzucić tutaj mogę. Zaciągnąć ręczny w tryb malowania, cokolwiek by to nie oznaczało. Dobra, w prawo czy w lewo? O, tutaj przybliżenie by siadło mieć. Tu by siadło mieć przybliżenie pod prawym przyciskiem myszy. To byłoby całkiem w porządku. Tutaj by się przydało, że mógł kamerą ruszać. Tą kamerą chyba nie mogę sterować za bardzo. Ale mam wrażenie, że mogłem skręcić samochodem? Nie. Czemu taka ka- dziwna ta kamera jest, powiem wam. Może można jakoś ruszyć, a nie tylko przybliżyć, oddalić. Nie mam bladego pojęcia. To i tak jest, wiecie, to już jest coś w porównaniu do My Summer Car. Że możemy coś i takiego i tak zrobić. Także spróbujmy. Jedziemy do miasta. Nasz pierwszy wyjazd ze wsi do miasta. Starym samochodem. Jeszcze czarne blachy mamy. U mnie rodzice mieli w czarnych blachach P R I, ale jak one były, jakby co te blachy dokładnie oznaczały, to ja nie wiem. Lubcza w prawo i Jaszczurowa w lewo. A wiecie co? Ja bym sobie wysiadł szczerze z samochodu. Eee, Dobra. Ręczny zaciągnęliśmy. Sprawdźmy sobie ogłoszenia może. Ej! To są faktyczne rzeczy, które może możemy zrobić. Zawody w wyciskaniu na ławce płaskiej o puchar wójta. Olimp, szkolny klub sportowy, sala gimnastyczna, yy, gimnastyczna przy zespole szkół zawodowych numer jeden. To jest nasza szkoła, którą skończyliśmy widocznie. Mamy też tak, praca szuka człowieka. Skład materiałów budowlanych w Lubczy. Poszukuje pracownika na stanowisko kierowca pojazdu dostawca. Zgłoszenia przyjmujemy bezpośrednio w biurze o, w godzinach jego otwarcia. E, wymagania C V oraz list motywacyjny, prawo jazdy, brak nałogów, na przykład alkoholowego. To my. Eee, czekajcie, kandydaci proszeni są o stawienie się o świcie, skład czynny od godziny siódmej. No dobra. I mamy też sesję treningowo-kwalifikacyjną. Automobil Klub zaprasza chętnych na przejazdy treningowe pojedynczego odcinka rajdu, wstęp wolny. I te są takie samo, takie same chyba. A tu jest rajd o puchar wójta. Automobil Klub serdecznie zaprasza na rajd. Wymagana opłata rejestracyjna, wpisowe dziesięć złotych. Żwirownia, aha, tu są trzy wyścigi do, do zrobienia. No to ścigać się będziemy później. A dołącz do zawodów, rozpocznij zadanie jakby. Eee. No nie, praca szuka człowieka, tylko o siódmej na Lubcze musimy pojechać. No to to już wiemy. Dobra. Musimy... O, no tak. A jak się zbija biegi w takim razie? Wszystko fajnie, pięknie, ale mam bieg pierwszy, a trzeba jakoś bieg zbić w tym momencie. <laughs> I powiem wam, że, że już nie wiem, którym przyciskiem zbijanie biegów jest. Włącz oświetlenie kabiny? Ty, czekajcie, coś tu jest. Włącz światła. Włącz oświetlenie kabiny. Fajnie. A jak wrzucić, jak zbić bieg do, do neutralnego, do luzu? No i to już jest trudniejsze, moi drodzy. To, to już jest dużo trudniejsze. Ej, wszystkie przyciski nacisnąłem praktycznie. Którym się zbija biegi? A, dobra, może mamy... Nieważne, to nie chodziło o zbicie biegu, po prostu w, jakby zarzucając ręczny, nie mamy tutaj żadnego znacznika powiadomienia, ale jakby przechodzimy w inny tryb samochodu. Samochód jest w innym trybie, kiedy zrzucamy e, sobie bieg, w sensie zrzucamy ręczny. Więc nawet nie musimy biegu faktycznie zrzucać. Okej, no to to już, to już rozumiem. No dobra, teraz pytanie, czy ja faktycznie do tej Lubczy powinienem jechać o tej godzinie? Czy ja nie powinienem wrócić do domu, przespać się i o siódmej rano? Dobra, W kolejnym odcinku na pewno pojedziemy do tej Lubczy i spróbujemy pojechać tam, e, czy zdobyć pracę tak naprawdę spróbujemy. To już wiem, wiemy co już w drugim odcinku będziemy robić. Ale powiem wam, gra mi się podoba na ten moment. W sumie nic nie zrobiliśmy za bardzo, ale podoba mi się samo wykonanie i powiem wam, może to będzie rzecz, która was zdziwi, ale na ten moment ta gra wygląda dla mnie lepiej niż My Summer Car. Dobra, jedziemy. Po prostu My Summer Car dla mnie, moim zdaniem, w niektórych momentach sterowanie ma już zbyt archaiczne, wszędzie jest za daleko, jest za bardzo hardkorowy My Summer Car troszeczkę. Dobra, ale ja mam bieg pierwszy. Aha, ale tu myślałem, że się będzie... No dobra, no to jak ja mam zbijać biegi w dalszym ciągu? Dobra, dalej nie mam pojęcia, jak zbijać biegi. Mam dwójkę. Bez automatyczne sprzęgło, ale jak ja mam teraz na dwójce jestem. Kurczę, no nie wiem, ty. Dobra, to jest Lubcza. To w tej Lubczy musimy znaleźć jeszcze miejsce. Ej, to wygląda jak Rosja nawet, a nie Polska. To jest chyba tutaj, jest skup, czy, czy coś takiego. Auto... Nie, sklep motoryzacyjny. Dobra, dzień dobry. Sorry, na dwójce zostawiam po prostu i tyle. Zgaś i zatrzymaj obok garażu. Zgaś, dobra. I teraz wychodzimy. Trzeba się przyzwyczaić do tych wszystkich przycisków na pewno. Dobra, tu gdzieś było, żeby otworzyć. Okej, w tym miejscu. To już wszystko wiem. Mamy pięćdziesiąt pięć złotych. To i tak nie tak mało. Zakupy.
Dzień dobry, co dla pana? Mamy szeroki asortyment części i akcesoriów do polskich samochodów.
Mhm.
Przepraszam, że obsługuję pana tak w drzwiach. Mamy remanent.
Dobra, nieważne, nieważne, panie. Części do O H V. A co to jest to O H V? To jest ten rurowaty samochód, czy, czy o co chodzi? Narzędzia lakiernicze, różne, farby, różne. Pudełko elektrod, dwa złote. A wiadro do czyszczenia, aha, bo to po prostu się nie zmieściło tam, okej. Szczotka, tarcza, średni klucz, mały klucz, klucz do kół, meter, broszka. Hmm. Yy, powiem wam, że części do... Czysty filtr powietrza, O H V, sportowy filtr powietrza. Dobra, to my musimy zdecydowanie pozarabiać pieniądze. To jest coś, co musimy zrobić. Pozarabiać pieniądze. Filtry, paski, folia, końcówka opona, alufelga, e, uszczelniacz do chłodnicy, folia, prostownik, felga, wentylator. A gdzie są jakieś hamulce, żeby sobie wymienić? <laughs> Bo, bo nie mam już. E, narzędzia lakiernicze też nie.
Farby też nie.
Do widzenia.
Hmm.
Zapraszamy ponownie.
Do widzenia, do widzenia. No dobra, moi mili. Na dzisiaj to będzie tyle w O H V. Odcinku z O H V. Widzimy się już w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.